Szlachetna Paczka, Stowarzyszenie Wiosna, zapraszamy serdecznie. Kochani, już za minutę ruszamy. Kochani, zapraszamy, bierzemy naszą wielką pakę i ruszamy powoli w stronę kolumny Zygmunta. Oczywiście dołączamy, zapraszamy serdecznie, dołączcie do nas. Stowarzyszenie Wiosna zaprasza wszystkich. Już wystartowaliśmy. Spod Kopernika zapraszamy serdecznie, dołączcie do nas. Stowarzyszenie Wiosna. Właśnie dzisiaj dla Państwa przemarsz Wielkiej Paczki.
Dla Szlachetnej Paczki dzisiaj prosto z Ameryki reprezentanci futbolu amerykańskiego przyjechali, żeby wesprzeć Szlachetną Paczkę, żeby pomóc przenieść ten ciężar. Czyli po prostu Szlachetna Paczka. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy jeszcze się nie przekonali do wolontariatu. Naprawdę warto pomagać. Szlachetna Paczka to jest to.
Potrzeba nam wielu, wielu jeszcze wolontariuszy. Zapraszamy, dołączcie do nas. Zapraszamy wszystkich serdecznie, dołączcie do nas. Stowarzyszenie Wiosna, Szlachetna Paczka zaprasza wszystkich tych, którzy chcą nieść pomoc, chcieliby nam pomóc, dołączyć do wolontariatu. Specjalnie dzisiaj dla Państwa przemarsz Wielkiej Paki pod kolumnę Zygmunta. Każdy może nieść dobro, każdy może dołączyć do wolontariatu Szlachetnej Paczki, wystarczy być pełnoletnim. Specjalnie dla Państwa z klubu Fitness Kinesis jest z nami Ola, instruktorka zumby.
Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el
I wszyscy razem! Spróbujcie!
Para gozar esto es una. Para menear esto es una. Y las mujeres lo bailan así. Así.
Jedziemy ze mną! Dawaj, dawaj jeszcze! Wracaj!
Wracam na swoje miejsce.
Uwaga! Hop, hop! Jeszcze! Hop, hop!
Jest numer jeden. Zamykamy w pace, zmieniamy prawo. Dzisiaj wszystkich zamykamy w pracę. Każdy może być wolontariuszem Szlachetnej Paczki. Stowarzyszenie Wiosna zaprasza wszystkich bardzo serdecznie. Osoby w czerwonych koszulkach udzielą informacji cennych, by zostać wolontariuszem Szlachetnej Paczki. Stowarzyszenie Wiosna zaprasza wszystkich bardzo serdecznie. Można dołączyć.
Ona to jest i tańczy dla mnie. Dobrze to wie.
Wszyscy skaczemy wysoko!
Jedziemy! Ręce góra!
Nie czuję, jak
Cała starówka, podnosi ręce góra! Hop!
Specjalnie dla Państwa zumba ze szlachetną paczką.
Uwaga, ręce góra! Cała starówka już tańczy! Hej! Zobaczę, na ile macie rozruszane biodra.
Biodra, mocno!
I góra mocno!
Zaraz będzie taniec ognia, na który serdecznie Państwa zapraszamy. I o co tu wszystko, o co tutaj chodzi, dlaczego tyle zamieszania? Dla wszystkich zainteresowanych polecamy stronę szlachetna paczka kropka p l. Tam wszystko o naszym projekcie, tu jest logo naszego, naszego projektu. Serdecznie zapraszamy na szlachetna paczka kropka p l. A dla tych z Państwa, którzy odczuli właśnie potrzebę bycia wolontariuszem, to zapraszamy na stronę super w kropka p l.
I oczywiście wielkie brawa, wielkie brawa dla Pauliny. Gromkie brawa, mocniej, mocniej, kochani, wielkie brawa, okrzyki, wiwaty!
I'm gonna start a fire, I'm gonna burn you down. Stop your crying, cold your heart. I'm gonna bury your body.
Jeszcze raz wielkie bra- brawa. Stowarzyszenie Wiosna, Szlachetna Paczka przygotowana dla Państwa to południe. Wiele wrażeń, atrakcji, wielkie brawa dla nich, to oni dołożyli wiele serca, starań.
<laughs> Dziękujemy. Jakub Wolański i kolega również Jakub, zapomniałam nazwiska, przepraszam. Dziękujemy Niebieskim Rytmom, to na bębnach, już poszli. Dziękujemy super gwiazdom amerykańskiego futbolu. Uuu, dziękujemy Wam bardzo za silne ramiona. Dziękujemy Państwu. Zapraszamy do naszego projektu szlachetna paczka kropka p l lub też do wolontariatu w naszym projekcie super w kropka p l. Dziękujemy również Oli, jest Ola z Klub Fines, Finezis, jest, dziękujemy Oli. Dziękujemy Paulinie, gdzie jest Paulina z ogniem? Paulina z ogniem, dziękujemy jej i, i wszystkim. Jeśli kogoś, kogoś ominęłam, to przepraszam. Marta, dzięki za kamerowanie nas. Mam nadzieję niedługo na internecie, na Facebooku filmik, na którym Państwo na pewno siebie też zobaczą. Zapraszamy.
Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie, życzymy spokojnego wieczoru. Do zobaczenia następnym razem. Już niedługo informacje na Facebooku znajdziecie szlachetna paczka kropka p l strona, zapraszamy serdecznie. Życzymy miłej nocy.